Witamy na drugiej części konferencji prasowej po dzisiejszym meczu trzeciej rundy kwalifikacyjnej Ligi Europy UEFA. Ze mną trener Legii Warszawa, pan Czesław Michniewicz. Trenerze, najpierw poproszę o ocenę meczu i później przejdziemy do pytań.
Dobry wieczór. Tak naprawdę zrobiliśmy to, co do nas należało. Awansowaliśmy do kolejnej, kolejnej rundy. Graliśmy momentami tak, jak ja bym sobie tego życzył, ale dużo też było takich momentów, nad którymi musimy popracować. Zdaję sobie sprawę, że kilka dni to za mało, żeby wszystko funkcjonowało tak, jak ja chcę. Dlatego mamy nad czym pracować. Już wiemy, że nie zagramy meczu ze Śląskiem Wrocław, także tego czasu troszeczkę zyskaliśmy i postaramy się go jak najlepiej wykorzystać, żeby ten mecz za tydzień wyglądał jeszcze lepiej niż dzisiaj.
Prosimy o pytania. Proszę, Wojtku.
Dobry wieczór, trenerze. Wojciech Piela, Weszło F M, Kanał Sportowy. Dwa pytania. Pierwsze, mówi trener, że dużo jeszcze właśnie do poprawy, więc jakie takie elementy na gorąco ocenia pan, że powinny czy mogą wyglądać lepiej już za tydzień?
Znaczy przede wszystkim mnie interesuje większa dynamika w grze, zarówno wtedy, kiedy mamy piłkę, czyli więcej możliwości budowania gry, czyli więcej ruchu bez piłki przede wszystkim, ale też więcej ruchu, kiedy tą piłkę tracimy, wszystkich zaangażowanych, zaangażowanych zawodników w odbiór piłki, tego oczekuję. Dzisiaj były fajne momenty, podchodziliśmy wysoko pressingiem, na tyle, na ile można było to przygotować na to dzisiejsze spotkanie. Myślę, że to było kluczowe. Wiedzieliśmy, że nasz przeciwnik lubi grać od tyłu, nie chcieliśmy odda- za darmo mu oddawać pola i to dobrze funkcjonowało, ale kilka razy za łatwo wyszli spod tego pressingu i to jest na pewno sygnał dla nas, że te momenty, gdzie tam ten nasz pressing przeciekał, wyciągniemy wnioski i dzisiaj ten mecz sfilmowaliśmy z trzech kamer na nasze potrzeby, za dwóch bramek i jednej takiej z góry, także materiał jest. Wcześniej bazowaliśmy na materiale z reprezentacji U dwadzieścia jeden, bo było nam najłatwiej pokazać ideę, o co nam chodzi, a tego czasu na trening było niewiele i myślę, że wielu zawodników szybko zrozumiało, o co chodzi nam, jakie ścieżki ruchu oczekujemy od poszczególnych pozycji. I momenty były, ale tak jak powiedziałem, zdecydowanie za mało tych momentów, już zdecydowanie powinno być więcej.
I o Karabach zapytam, czy ta operacja Karabach już się rozpocznie dzisiaj w nocy, czy jutro, no bo wiemy, że nie ma meczu ze Śląskiem, więc no konkretnie możecie się już skoncentrować na najbliższym przeciwniku z Azerbejdżanu.
Tak, jutro, y, piątek poświęcimy jeszcze na naszą analizę. Czeka nas dużo pracy, przeanalizujemy dokładnie ten nasz mecz w każdym aspekcie, żeby każdy zawodnik wiedział, czego od niego, od niego oczekujemy, a myślę, że akcja Karabach się rozpocznie od soboty, nie ma meczu, także zawodnicy, y, przyjdą w poniedziałek do klubu, zobaczymy co z niedzielą, czy będziemy trenować, czy nie, jeszcze wszystko jest do ustalenia, to będą mieli gotowy materiał na, tego, na temat naszego przeciwnika, ale my chcemy się skupić na sobie, jakbyśmy chcieli poprawić pewne elementy i oczywiście, żeby te elementy dobrze funkcjonowały na tle solidnej drużyny, z którą przyjdzie nam walczyć o grupę Ligi Europy.
Kolejne pytanie. Proszę, Dominik.
Dzień dobry, panie trenerze, Dominik Piechota, Newonce Sport. Mam też dwa pytanka. Na początek chciałem zacząć od y, zmian kilku pozycji różnych piłkarzy, to znaczy na przykład Michał Karbownik zaczynał w środku pola, później był gdzieś bliżej lewej strony, na różnych pozycjach się odnajdywał, tak samo też Bartek Kapustka raczej w środku pola. To też wynikało z chęci różnych testów, zmiany ustawienia później, czy, czy właśnie zbudowania tej elastyczności taktycznej całej drużyny, bo kilku zawodników naprawdę w różnych miejscach y, występowało.
Zarówno Karbownik, jak i Kapustka, Bartek grali, można powiedzieć, w linii pomocy poza pozycją numer sześć, czyli tego defensywnego pomocnika na każdej pozycji. Mają umiejętności, mają doświadczenie, pomimo młodego wieku, zwłaszcza Karbownika, na tych pozycjach. Też sytuacja była kadrowa taka, że nie było za dużo opcji, jeśli chodzi o skrzydłowych. Wiedzieliśmy, nie chcieliśmy tracić zmiany, żeby przesuwać kogoś inaczej i dlatego już przed meczem powiedziałem, że mogą być takie, takie zmiany. Zawodnicy wiedzieli, że jeśli przyjdzie moment, że Karbownik będzie grał na lewej pomocy, to nam to nie robiło żadnego problemu. On też był na to przygotowany. A Bartek Kapustka, Bartka znam, wiem, jaki ma potencjał, wiem, czego mogę od niego oczekiwać, wiem też, jak się zachowuje w określonych sytuacjach na boisku. A wracając do pańskiego pytania, na pewno będziemy starali się, żeby ci pomocy, pomocnicy, zwłaszcza pomocnicy, żeby umieli grać na każdej pozycji. Oprócz tego defensywnego, chociaż czasami też trzeba będzie zagrać, bo sytuacje w meczu są różne, także tutaj niczego specjalnie nie wymyśliliśmy, po prostu tak wyszło.
Proszę.
Dobry wieczór, trenerze, Bartek Kubiak, Sport kropka p l. E, trenerze, ja się chciałem spytać właśnie o ten przełożony mecz ze Śląskiem, bo tu zanim trener do nas przyszedł, to już była informacja, że ten mecz zostanie przełożony. Czy, czy w ogóle trener jak do tego podchodzi? Czy, czy się cieszy, czy, czy wolałby jednak grać w niedzielę?
Założenie było takie, że dzisiaj zagramy jednym składem mecz, który już rozegraliśmy. Chcieliśmy wygrać, wygraliśmy i w meczu niedzielnym miało być wiele zmian, wielu zawodników, którzy byli dzisiaj wśród rezerwowych, wielu, którzy nie byli dzisiaj na meczu, bo z racji przepisów UEFA byli, musieli oglądać mecz w telewizji w domu, mieli uczestniczyć w tym spotkaniu, ale wcześniej słyszałem o sytuacji Śląska-Wrocław. Przed meczem nie wiedziałem w ogóle, czy ten mecz ze Śląskiem się odbędzie, w ogóle tym się nie interesowałem, dopiero teraz od pani Izy się dowiedziałem, że, że jednak tego meczu nie będzie. Czy to jest dobre, czy złe, na pewno zyskaliśmy troszeczkę czasu, więcej czasu na to, żeby pomyśleć tylko o jednym meczu, który nas czeka do najważniejszego meczu z Karabachem. Tak musielibyśmy po drodze jeszcze przygotować się też do Śląska. I troszeczkę czasu zyskaliśmy i będziemy starali się maksymalnie ten czas wykorzystać, a jak wynik wszystko rozgrzeszy, bądź też pokaże, że coś było nie tak, jeśli z tym meczem nie rozegranym, jeśli będzie coś nie tak, mam nadzieję, że wszystko będzie ok.
Jeszcze Dominik.
Fajnie z dziennikarzami, więc możecie zadawać.
To jeszcze jeżeli chodzi o te wykorzystywanie czasu w najbliższym tygodniu. Na początku, wtedy jak było go niewiele, to była właśnie praca na, na schematach młodzieżówki, dużo przesyłania i tak dalej, a już jest teraz w głowie trenera plan, nad czym konkretnie będzie praca w tym tygodniu, kiedy tego czasu jest tak mało?
Tak, tak, mamy jasny plan, co chcemy zrobić. Dzisiaj już nie musimy bazować, chociaż będziemy jeszcze częściowo bazować na yy, materiałach, które przygotowywaliśmy zawsze dla naszych młodych piłkarzy. Pracowaliśmy tam ponad trzy lata, także tych materiałów mamy dużo na każdą pozycję, na każdą sytuację. Korzystamy, bo one są świetnie opracowane przez naszego analityka Kamila Potrykusa w tym systemie Piero. One są wizualnie bardzo fajne, stąd też obcokrajowcy nie trzeba za dużo tłumaczyć, bo obraz mówi więcej niż słowa. Szybko do nich trafia, oni też bardzo inteligentnie to wszystko przyjmują, także no, będziemy korzystać z tego, bo dużo rzeczy robiliśmy w młodzieżówce przez ten czas dobrze i też przede wszystkim będziemy z korzyścią to robić dla, dla nas wszystkich, dla Legii, dla poszczególnych zawodników, żeby się ci zawodnicy rozwijali. Pyta Pan, jak będzie wyglądał mikrocykl. Na pewno będziemy dzielić, w dalszym ciągu będziemy dzielić zawodników na tych ofensywnych, defensywnych, bo wtedy można więcej rzeczy przekazać, więcej treści.
Dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękuję, dobranoc.
Mhm.
Proszę.